Początkowo impreza Biblioteka pod chmurką miała odbyć się na świeżym powietrzu. Pogoda jednak pokrzyżowała plany i wszystkie atrakcje przygotowano w samej bibliotece. Mimo deszczu piekarzanie licznie wzięli w niej udział.
Chciałam zobaczyć młodych artystów, występy właśnie artystów. No, często właśnie jestem częstym bywalcem biblioteki i lubię właśnie przychodzić na takie różne imprezy zorganizowane właśnie tym bardziej z okazji Unii Europejskiej.
Nie jestem zawiedziona, bo obejrzałam wystawę na dole o historii piekar. Tutaj w tej chwili odbywa się koncert pana Czekierdy. Zresztą już parę razy miałam okazję go słuchać. Zapowiada się jeszcze coś ciekawego, bo, bo coś od rocka i bluesa. No i fajnie, że coś się dzieje. To jest najważniejsze.
Każdy znalazł coś dla siebie, jedni odpowiadali na wcześniej wylosowane pytania, inni kręcili kołem fortuny, wskazywali flagę wylosowanego kraju i otrzymywali nagrody. Młodzież najbardziej zainteresowała gra multimedialna Polska ze sterami Unii Europejskiej, która łączy walory informacyjno-edukacyjne z rozrywką. Za sterami mógł stanąć każdy i każdy mógł uwiecznić to na zdjęciu. Okazją do zorganizowania tej imprezy jest prezydencja Polski w Radzie Unii Europejskiej.
Intencją naszą było przede wszystkim zapoznanie naszej społeczności lokalnej z tym, że prezydencja Polski to bardzo ważne, doniosłe wydarzenie, że w Unii jesteśmy wszyscy razem jako społeczność, ale też każdy z nas osobna i każdy z nas osobna i razem ma powód do dumy.
Prezydencja Polski w Radzie Unii Europejskiej to wydarzenie niecodzienne, które nie potrwa wiecznie. Ten czas trzeba dobrze wykorzystać, podkreśla Zenon Przywara, zastępca prezydenta Piekar Śląskich.
Wiemy, że wszystkie środki powoli dla samorządów, dla mieszkańców kończą się, ale myślę, że jest jeszcze tyle platform do zagospodarowania i tyle współpracy i możliwości, że takie spotkanie, jak tutaj dzisiaj mamy, jest niezwykle ważne i potrzebne, żeby tą informację nieść.
Dlatego nie brakowało stoisk informacyjnych.
W strefie prezydencji są dwa punkty informacyjne. Jeden właśnie na temat Unii i naszej prezydencji, a drugi już taki wszystkim znany, bo, bo często takie stoiska się pojawiają, gdzie można się dowiedzieć wiele o funduszach europejskich, z których możemy skorzystać. Ten właśnie punkt prowadzony jest przez panie <clears throat> z Regionalnego Centrum Informacji Europejskiej, osoby kompetentne, które można za język ciągnąć i różnych rzeczy fajnych, ciekawych się dowiadywać.
Piekarzanie pytali, bawili się i słuchali muzyki.
Wszystkiego nie udało się przenieść spod gołego nieba pod dach biblioteki, podkreśla dyrektor Aleksandra Zawalska-Havel.
Miał wystąpić chór Halka, co prawda ze względu właśnie na pogodę, ponieważ wiele osób jest dojazdowych, a my nie mamy takich warunków, żeby ich tutaj szeroko zaprezentować. Niestety mam nadzieję, że innym razem, jak, jak pogoda będzie sprzyjała, to tą Halkę będziemy tutaj gościli.
Mimo to piekarzanie pozytywnie ocenili imprezę. Mieszkańcy chcą się bawić, a jeśli zabawa jeszcze uczy, to tym chętniej biorą w niej udział.